Jak zatrudnić uciekiniera wojennego z Ukrainy? Dopiero co, bo 29 stycznia 2022 roku weszły w życie przepisy, które miały zliberalizować dostęp do polskiego rynku pracy sąsiadów naszych ze wschodu, w tym m.in. obywateli Ukrainy. Zmiany te polegają m.in. na możliwości zatrudnienia Ukraińca na podstawie oświadczenia nawet na 24 miesiące bez przerwy. Warunkiem podjęcia pracy na podstawie oświadczenia jest uzyskanie przez podmiot zatrudniający wpisu tego oświadczenia do specjalnej ewidencji. We wniosku o uzyskanie takiego wpisu przyszły pracodawca ma obowiązek zadeklarować m.in. termin rozpoczęcia pracy w ramach tej procedury oświadczeniowej przez Ukraińca, przypadający nie później niż w ciągu 6 miesięcy, a oprócz tego musi zapewnić wynagrodzenie nie niższe od wynagrodzenia otrzymywanego u danego pracodawcy przez inne osoby zatrudnione przy porównywalnym rodzaju pracy lub na porównywalnym stanowisku. Te zmiany były i tak dużym krokiem naprzód w stosunku do tego, co było poprzednio. Życie jednak dostarcza nam kolejnych doświadczeń. Mamy obecnie wojnę toczącą się na terenie Ukrainy, stąd potrzeba wydania kolejnych przepisów, które stanowią, można powiedzieć, krok milowy w zatrudnianiu obywateli Ukrainy, a konkretnie uchodźców wojennych. Mam tutaj na myśli ustawę z 12 marca 2022 roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. Została ona ogłoszona w Dzienniku Ustaw pod pozycją 583 i w treści dalej będziemy ją nazywać ustawa pomocowa. Jak już powiedziałam, ustawa pomocowa idzie jeszcze dalej i pozwala ona zatrudniać uchodźców wojennych, których za chwilę status określę, najpierw przyjmując ich do pracy, a potem należy ich zgłosić w ciągu 14 dni do odpowiedniego urzędu i to elektronicznie. Można powiedzieć, że to rozwiązanie jest to rewolucyjny krok naprzód, bo przy procedurze oświadczeniowej, która obowiązuje od 29 stycznia, najpierw trzeba uzyskać odpowiedni dokument legalizujący to zatrudnienie, czyli oświadczenie, jego wpis do ewidencji, a dopiero potem tego Ukraińca można zatrudnić. Natomiast teraz, począwszy od 24 marca, uciekiniera wojennego z Ukrainy wolno najpierw przyjąć do pracy, a dopiero potem go ten fakt zgłosić do Powiatowego Urzędu Pracy. Nie jest to jednak takie łatwe, jak się wydaje z mojego opisu, ponieważ najpierw, żeby tego uciekiniera przyjąć, oczywiście musi on posiadać odpowiednie dokumenty pobytowe, czyli zalegalizowany pobyt w Rzeczpospolitej. I jak to się odbywa krok po kroku, zaraz sobie opowiemy. Ustawa pomocowa uznaje za legalny pobyt w Polsce obywatela Ukrainy, który przybył na terytorium RP bezpośrednio z obszaru Ukrainy w związku z toczącymi się tam działaniami wojennymi. Natomiast jeśli obywatel Ukrainy posiada kartę Polaka, to jego pobyt uważa się za legalny, jeśli przybył do Polski z powodu tych działań wojennych, czyli w tym przypadku nie obowiązuje wymóg przybycia przez obywatela Ukrainy posiadającego kartę Polaka bezpośrednio z obszaru Ukrainy. Ten rygor przybycia przez obywatela Ukrainy w związku z toczącą się wojną bezpośrednio z obszaru Ukrainy był szeroko dyskutowany i w Sejmie, i w mediach. Zaraz po uchwaleniu ustawy pomocowej, a przypominam, że każdemu zależało na czasie, każdemu zależało na jak najszybszej pomocy Ukraińcom, jak i jak najszybszej pomocy rynkowi, czyli żeby tych Ukraińców można było zatrudnić. Okazało się, że w trakcie prac nad tą ustawą uległa zmianie unijna dyrektywa, która nakazuje równo traktować uchodźców wojennych. Już teraz w mediach podnosi się i słyszy się obietnice rządzących, że ustawa odpowiednio zostanie zmieniona i nie będzie tego wymogu przybycia przez obywatela Ukrainy do Polski, począwszy od 24 lutego 2022 roku bezpośrednio z obszaru Ukrainy. Czyli ustawa ma znowu zostać szybko znowelizowana. Zasady te dotyczą odpowiednio również małżonka takiego obywatela Ukrainy, który nie posiada obywatelstwa polskiego, o ile przybył do Polski bezpośrednio, jeszcze jest w ustawie z obszaru Ukrainy w związku z toczącymi się tam działaniami wojennymi. I pobyt tych trzech grup osób, czyli jeszcze raz przypominam, obywatela Ukrainy, który przybył bezpośrednio z obszaru tego państwa do Polski, począwszy od 24 lutego w związku z wojną, obywatela Ukrainy posiadającego kartę Polaka, który przybył do Ukrainy niekoniecznie bezpośrednio z obszaru tego państwa, ale też w związku z toczącymi się działaniami wojennymi, oraz małżonka obywatela Ukrainy, który nie posiada obywatelstwa ukraińskiego, o ile przybył do Polski bezpośrednio z obszaru Ukrainy w związku z toczącą się tam wojną. To te trzy grupy osób skorzystają z ustawy pomocowej i ich pobyt w Polsce zostaje z mocy ustawy uznany za legalny maksymalnie przez 18 miesięcy, licząc od 24 lutego 2024 roku, czyli maksymalnie do 28 sierpnia 2023 roku. Aby ten pobyt został zalegalizowany, muszą oni łącznie spełnić dwa warunki. Po pierwsze, muszą legalnie wjechać na terytorium Polski, począwszy właśnie od 24 lutego 2022 roku i do terminu maksymalnego, który zostanie wskazany przez Radę Ministrów w rozporządzeniu. Siłą rzeczy Rada Ministrów jeszcze nie wydała takiego rozporządzenia, nie jest to możliwe, ponieważ ten termin jest, wyznaczenie tego terminu ściśle wynika z rozwijającej się sytuacji, czyli ile będzie trwała wojna, ile będą toczyły się negocjacje pokojowe i tak dalej, i tak dalej. To jest pierwszy warunek. I po drugie, osoby te muszą zadeklarować zamiar pozostania w Polsce. Jeśli te wszystkie warunki zostaną spełnione łącznie, to pobyt wskazanych osób uznaje się za legalny przez 18 miesięcy, ale licząc zawsze od 24 lutego. Czyli nie od wjazdu, tylko od 24 lutego. Czyli jest to termin sztywny, 18 miesięcy i kończy się najpóźniej 28 sierpnia 2023 roku. Uciekinierowi, który spełnił te warunki, jego pobyt zostanie zalegalizowany na zasadach ustawy pomocowej. Przyznaje ona status osoby korzystającej z ochrony czasowej w rozumieniu artykułu 106 ustawy o udzielaniu cudzoziemcom ochrony na terytorium państwa. Nadanie z tego statusu jest ważne po to, żeby on mógł korzystać z uprawnień wynikających z ustawy pomocowej, ale również, żeby Polska mogła uzyskać pomoc unijną dla uciekinierów.
Ukraińcy, których pobyt został zalegalizowany na zasadach ustawy pomocowej, mogą zostać zatrudnieni na uproszczonych zasadach, które zaraz opiszemy, ale mogą również korzystać z licznych uprawnień opisanych w ustawie pomocowej. I to jest na przykład możliwość korzystania ze świadczenia 500+, ze świadczenia Dobry Start, ze świadczeń rodzinnych, z dofinansowania do różnych form opieki nad dziećmi. Aby więc prawidłowo ustalać terminy tego ich legalnego pobytu określanego na podstawie ustawy pomocowej, ich wjazd do Polski musi zostać zarejestrowany. Jeśli nie został on całkowicie zarejestrowany w dniu przekraczania przez nich granicy polskiej przez komendanta placówki Straży Granicznej, bo na przykład brakowało jakichś dokumentów, albo był taki pośpiech, czy wchodziła w grę matka z płaczącym dzieckiem i tak dalej, i tak dalej. Tych danych nie można było zweryfikować przy wjeździe do Polski. Nic straconego. Można jeszcze zarejestrować datę ich wjazdu do Polski w ciągu pobytu w Polsce przypadającego po 24 lutego 2022 roku w ciągu najpóźniej 60 dni. I wówczas rejestracji pobytu dokonuje komendant główny Straży Granicznej. Aby maksymalnie jednak pomóc tym Ukraińcom i odformalizować ich liczne obowiązki związane z przeniesieniem się w ogóle do innego państwa, do innego środowiska, ustawa postanawia tak, że Ukrainiec, który złoży wniosek o PESEL, a o tym sobie za chwilę też powiemy, będzie to oznaczało, że jednocześnie składa wniosek o rejestrację jego pobytu. Każdy Ukrainiec, który wjechał do Polski, powinien jak najszybciej starać się o wydanie numeru PESEL. Ten numer PESEL jest mu niezbędny do korzystania z wielu uprawnień przewidzianych przez ustawę pomocową, czyli ze świadczeń rodzinnych, z tych, co wymieniłam, również jeśli będzie chciał założyć w Polsce indywidualną działalność gospodarczą, musi mieć PESEL. Zalecane jest, żeby już numer PESEL-a Ukraińca podać w zgłoszeniu składanym przez pracodawcę, który chce go zatrudnić.
O numer PESEL Ukrainiec występuje w dowolnym urzędzie gminy. Składając wniosek o PESEL, trzeba go złożyć osobiście. Po złożeniu tego wniosku odpowiednie dane, które zdradza się w tym wniosku, będą przekazywane komendantowi głównemu Straży Granicznej, czyli data wjazdu, jakie dokumenty posiada i tak dalej. I w ten sposób komendant główny Straży Granicznej dokona rejestracji pobytu, czyli daty wjazdu Ukraińca, uciekiniera do Polski. Ukrainiec, którego pobyt zostanie zalegalizowany na tych zasadach, czyli przez te 18 miesięcy, jak już powiedziałam, będzie mógł być legalnie zatrudniony w Polsce w bardzo uproszczony sposób. Pracodawca po prostu będzie mógł go zatrudnić, przyjąć do pracy, ale oczywiście na takich samych porównywalnych warunkach jak każdego innego Polaka. Czyli między innymi gwarancja, będzie mógł skorzystać z gwarancji minimalnego wynagrodzenia za pracę. Pracodawca będzie go musiał skierować na wstępne badania lekarskie, również na szkolenie BHP w przypadkach, kiedy jest to wymagane i tak dalej, i tak dalej. Pracodawca będzie najpierw go mógł przyjąć fizycznie do pracy, a potem dopiero w ciągu 14 dni zgłosić fakt zatrudnienia uciekiniera wojennego za pośrednictwem systemu teleinformatycznego www.praca.gov.pl do Powiatowego Urzędu Pracy właściwego dla swojej siedziby bądź swojego miejsca zamieszkania. I ten wniosek składa pracodawca, który zatrudnił obywatela Ukrainy. I w powiadomieniu pracodawca podaje swoje dane, takie podstawowe: nazwa, adres siedziby, numer telefonu, również numer wpisu do rejestru agencji zatrudnienia, jeśli pracodawca jest agencją zatrudnienia, symbol PKD oraz wpis wykonywanej działalności tej, przy której zatrudnia właśnie uciekiniera. Podaje również dane uchodźcy, między innymi imię lub imiona i nazwisko, data urodzenia, płeć, obywatelstwo, rodzaj, numer i serię dokumentu podróży lub innego stwierdzającego bądź pozwalającego ustalić tożsamość oraz państwo wydające dokument, numer PESEL, o ile został już nadany, czyli o ile Ukrainiec już o niego wystąpił i procedura została zakończona. W powiadomieniu tym podaje się również rodzaj umowy zatrudnieniowej, na podstawie której pracuje Ukrainiec, na przykład umowa o pracę, zlecenia czy o dzieło. Określamy tam również stanowisko lub rodzaj wykonywanej przez niego pracy oraz miejsce świadczenia pracy. Minister pracy ma przekazywać te dane poprzez teletransmisję danych, m.in. do KRUS, PIP, szefowi Krajowej Administracji Skarbowej, Straży Granicznej, to co już powiedziałam, co jest potrzebne do rejestracji daty wjazdu uciekiniera na teren Polski i do ZUS-u. Obywatel Ukrainy, którego pobyt w Polsce zostanie w ten sposób zalegalizowany, ma prawo uzyskać status bezrobotnego, jak i osoby poszukującej zatrudnienia. Oznacza to, że jest objęty różnymi narzędziami rynku pracy i aktywizacji bezrobotnych. Będzie mógł więc uczestniczyć w różnych, być wysyłany przez Urząd Pracy na różne szkolenia, staży do pracodawców, być zatrudniany jako osoba delegowana przez Urząd Pracy w ten sposób, że pracodawca z tytułu jego zatrudnienia dostanie jakieś dofinansowania i tak dalej, i tak dalej. Również urzędy pracy ogłaszają na swoich stronach, zachęcają pracodawców, żeby kierowali oferty pracy dla Ukraińców z dopisem UKR, żeby jasno było widać, że to jest oferta dla uchodźcy wojennego. Oprócz tego ustawa pomocowa pozwala Ukraińcom, których pobyt zostanie zalegalizowany na tych zasadach, które opisałam, na otwieranie w Polsce indywidualnej działalności gospodarczej, co dotychczas było zakazane. Mogą oni teraz podejmować indywidualną działalność gospodarczą, w tym również w formie spółki partnerskiej i jawnej, ale pod warunkiem uzyskania numeru PESEL. Czyli najpierw muszą uzyskać numer PESEL i dopiero mogą założyć działalność indywidualną czy w formie spółki partnerskiej i jawnej. Dotychczas, czyli przed wejściem w życie ustawy pomocowej, mieli oni prawo wykonywać w Polsce działalność gospodarczą jedynie w formie spółki komandytowej, komandytowo-akcyjnej, spółki z o.o., spółki akcyjnej lub prostej spółki akcyjnej, albo też mogli przystępować do takich spółek, nabywać w nich udziały albo akcje, albo też założyć w Polsce oddział przedsiębiorcy zagranicznego, jeśli pozwalały na to oczywiście umowy międzynarodowe.
Czyli ustawa pomocowa w każdym aspekcie stara się tutaj ułatwić dostęp do rynku pracy Ukraińcom. Czyli mogą już otwierać niemal każdą działalność gospodarczą w Polsce. Jeśli ich pobyt utraci cechę legalności, czyli upłynie 24 sierpnia 2023 roku, oni nie wystarają się o dalszą legalizację pobytu, to ich po prostu działalność podlega wykreśleniu z CEIDG. Ustawa pomocowa przewiduje również ułatwienia w uzyskaniu przez Ukraińców numeru PESEL. Niestety wniosek o uzyskanie numeru PESEL trzeba złożyć osobiście, ale samorządy naprawdę się starają, żeby odbywało się to jak najszybciej. Dla przykładu nawet było pokazywane, że w Warszawie w weekend 60 urzędników zajmowało się tylko i wyłącznie nadawaniem Ukraińcom, załatwianiem wniosków o PESEL dla nich. Muszą oni złożyć ten wniosek osobiście, na piśmie, utrwalony w postaci papierowej, musi być opatrzony własnoręcznym podpisem i wypełniony przez siebie lub pracownika urzędu w dowolnej gminie. Samorządy wychodzą jak najbardziej naprzeciw. Wiem, że niektóre samorządy wniosek o uzyskanie numeru PESEL tłumaczą na język również ukraiński, więc uchodźcom łatwiej jest ten wniosek wypełnić. Podczas składania wniosku o numer PESEL odbiera się od uchodźców odciski palców z pewnymi wyjątkami. Na przykład odcisków palców nie pobiera się od małoletnich powyżej 12 roku życia albo tych Ukraińców, u których nie jest to możliwe, bo no nie wiem, na przykład są niepełnosprawni, tak, i po prostu nie mają odcisków palców. Ustawa przewiduje również możliwość dalszej legalizacji pobytu uciekinierów wojennych po upływie tych 18 miesięcy. Jeśli będzie im zależało na dalszym pobycie w Polsce, to mają oni prawo złożyć wniosek o pobyt czasowy jednorazowo na okres nawet 3 lat, licząc od dnia wydania decyzji, i wniosek w tej sprawie mają oni złożyć nie wcześniej niż po upływie 9 miesięcy ich legalnego pobytu na podstawie tej ustawy pobytowej, ale również nie później niż do tego 24 sierpnia 2023 roku, czyli najpóźniej w ciągu tych 18 miesięcy legalnego pobytu na podstawie ustawy pomocowej. Jeśli złożą wniosek wcześniej, czyli przed upływem 9 miesięcy od przybycia na terytorium Polski, to ustawa pobytowa tutaj precyzuje, że wojewoda pozostawi taki wniosek bez rozpoznania. Dziękuję za uwagę.